Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie test chińskiego interfejsu do diagnostyki samochodowej zamówionego w Chinach. Tak wygląda. Pierwsze wrażenie trochę lekki. Sprawdzimy, czy podoła dzisiejszemu zadaniu, które za chwilę zobaczycie. Pokażę parę funkcji, co dokładnie potrafi. Zobaczymy sobie jeszcze z bliska tutaj, jak on wygląda. Jest to wersja z Bluetooth. Kamera złapie ostrość. Tutaj ma wejścia. Weźmiemy sobie tylko komputer i pędzimy do samochodu. Oto nasz dzisiejszy pacjent, Clio z 2012 roku. Zobaczymy, jak poradzi sobie z tym zadaniem. Sam jestem tego ciekawy, ponieważ tego jeszcze nie wykonywałem. Jego głównym zadaniem będzie odpalenie tego samochodu, ponieważ wybiły mu poduszki powietrzne i auta nie idzie odpalić, dlatego że weszło w taki tryb zabezpieczający. Przeważnie Renault, jak wybiją poduszki, nigdy nie odpala. Przydałoby się, aby Clio odpaliło, ponieważ zepsuła mi się wciągarka i gdy go odbierałem, musiałem się namęczyć, wciągałem go na pasie. Tak więc teraz muszę go rozładować i fajnie jednak, gdyby on odpalał, po prostu bym sobie zjechał z nim i ustawił go na placu. Od czego zaczniemy? No na pewno zacząłem od naładowania baterii, bo była już rozładowana. Napięcie musi być dobre. Tak więc zaczynamy. Zrobię to na lawecie oczywiście. Tak wygląda auto. Nie ma dużego uszkodzenia. Głównie dostało tutaj na intercooler. Chłodnica nie jest uszkodzona, ale poduszki wybiły. Poszedł wstrząs. I tutaj lampa. To wszystko.
A jak to Renault, jak wybiją poduszki, to aby naprawa była droższa. W parze z poduszkami. To już jest chyba taki pakiet w tych samochodach. Poszły napinacze. Pasy siedzą. Nagram wam też filmik, jak taką deskę będę wymieniał. Zaczniemy sobie od lokalizacji portu. 3 jest on tutaj. Musicie uważać, aby dobrze podłączyć tą wtyczkę, bo czasami są one naprawdę różnie. Ta tutaj jest w ogóle w drugą stronę w Clio. Jak widzicie, ja tutaj nic nie widzę. Muszę cofnąć fotel, żeby nie wyłamał się tam żaden pin w środku. Pokażę wam, żebyście widzieli też. Jest. Świeci się na niebiesko, na błękitny taki kolor. Ja sobie to robię na kablu. Już mam tam Bluetooth. Ok, wszystko już mamy podłączone. <clears throat> Wszystko już mamy podłączone. Zmienił tutaj kolor na bardziej ciemny, niebieski, co oznacza, że jest połączenie z dwóch stron. Napięcie z dwóch stron. Z samochodu i z komputera. Uruchamiamy sobie program.
No i tak to wygląda. Jesteśmy. Tak wygląda ten program. Łapię ostrość. Na pewno polecam, jeżeli ktoś nie chce wydawać nie wiadomo jakiej kwoty, potrzebuje takiej rzeczy do jakiegoś tam wyszukiwania błędu, tak jak ja, przydaje mi się to bardzo. Jak coś próbuję naprawić, na pewno zaoszczędza to kupę, kupę czasu. No i przede wszystkim działa. Były jakieś tam małe problemy czasem, że gdzieś tam nie chciał usunąć jakiegoś tam błędu. No i tam już na lepszym komputerze usunął, ale ogólnie radzi sobie bardzo dobrze. Podpinałem pod niego też nowe samochody. Podpinaliśmy chyba ostatnio Peugeota 508 z 17 roku. Podpinaliśmy różne. Od Citroenów po BMW. BMW akurat było stare E46, ale poradził sobie bardzo dobrze z nim. Znalazł wszystko to, co potrzebowałem. Zaoszczędziłem bardzo dużo czasu. W Renault, w Citroenie, w Forda podłączaliśmy. Bardzo, bardzo dużo różnych modeli. Dobra, także musimy sobie teraz tutaj wybrać Renault. Wciskam R. Przybliżę troszkę. Clio 3, 12 rok. No, silnik, możemy dać też wszystkie systemy. Silnik wysokoprężny, KNFK, 1,5 litra. Zanim tutaj się w ogóle połączymy, należy włączyć zapłon. Przekręcamy zapłon, przekręcamy stacyjkę, aż zapalą się diody. Jaka miła niespodzianka. Nie wiedziałem, że jest prawie pełny zbiornik paliwa, także na pewno w jakiś sposób się ucieszyłem. Zapłon mamy już włączony. Możemy przystąpić do połączenia komputera z samochodem. I zaczynamy skanowanie. Zapłon włączony, potwierdzamy. I zobaczcie, zaczyna pracować. Coś tam cyka. Ogólnie działa.
Czekamy na rezultat. Na ekranie pokażę Wam zdjęcie. Na ekranie pokażę Wam zdjęcie. Na ekranie zobaczycie zdjęcie z innego skanu, którego skanowałem wczoraj. Było to Renault Megane. Też bardzo dobrze poradził sobie z błędami. Próbowałem też instalować inne oprogramowanie i też zadziałało. Także nie jest konieczne, że musicie używać to, które dostaniecie razem z interfejsem. Tu są jego problemy. System zareagował. Znalezione kody usterek 6. No, wiem, co to będzie. Będzie to najprawdopodobniej poduszki, dwie z przodu, komputer, pasy. Także na pewno pokażę to. Tu jakieś błędy znalazł. Pytanie, czy polecam? No polecam. Dla tych, którzy nie chcą, tak jak mówię, wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, dla kogoś takiego jak ja, który potrzebuje po prostu znaleźć swoje, do napraw, do wyszukiwania jakichś usterek. Także to polecam. Myślę, że z czystym sumieniem mogę polecić, ponieważ kiedyś też kupiłem jakiś tam chiński komputer, ale to były inne czasy, to był gdzieś 2010 rok chyba. No i powiem Wam szczerze, że słabo to działało. Poza chyba wagiem WAG, miałem taki kabelek WAG, to on tam coś do chyba Golfa 4 czy Golfa 5, już teraz nie pamiętam dokładnie. To nawet jako to działało jeszcze, ale nic tam więcej nie mogliśmy zrobić poza chyba największym szałem to było chyba wymazanie jakiegoś tam kodu usterki z ABS-u czy coś. No i działał niby ten chiński kabelek. Dokonany. Wyszukiwanie systemowe zakończone. Ok. Błędy jakie znalazł w układzie bezpieczeństwa. Także nie ma źle. Próbujemy, skasujemy je. Te błędy nie mogą być skasowane. W sumie normalne, ponieważ zapomniałem powiedzieć, żeby tu jakieś inne błędy. Skasujemy. Od razu zaczyna działać. Nawet działa to dobrze. Błędy wykasowane. Kasował nam te błędy. Zostały błędy poduszek, no ale on je dopiero będziemy mogli wymazać, jak wymienimy poduszki i będzie widział normalny sygnał, bo cały czas widzi, że one są wybite, także nie pozwoli nam na usunięcie nie pozwoli nam na usunięcie tych błędów. No co, będziemy próbować teraz odpalić ten samochód i zobaczymy, czy dał radę, czy nie dał rady. Teraz to, na co wszyscy czekaliśmy, czyli zobaczymy, czy dał radę wykonać swoje zadanie, jakim miał odpalenie tego samochodu po wypadku. Dajmy luz.
Stało chwilę. Odpalił. Także słuchajcie, no jak dla mnie jest ok. Poziom oleju prawidłowy. Wcześniej oczywiście sprawdziłem. Zobaczcie, silnik pracuje. Dobrze, zgasimy go. Będę musiał nim sobie zjechać za chwilę z lawety. Także już jestem ucieszony, bo nie będę musiał tutaj go nigdzie przeciągać ani nic, nie? Polecam, bo jest niedrogo, robi swoją robotę. Jestem mega zadowolony, bo auto mi odpala. Także wykonał swoje zadanie, jakie dostał. Myślę, że za cenę 25 euro jest to naprawdę warte. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Mam nadzieję, że film przyda się komuś. Lub jeżeli się wahasz, czy zamówić, czy nie, to ja polecam. Jest to DS150e. Ja zamawiałem akurat nie chyba z Wisha, ale powiem wam, że jak tak przepatrzałem cały ten internet, to widziałem, że już można dostać w kraju praktycznie po podobnych pieniądzach, więc ja tutaj czekałem kupę czasu, bo chyba miesiąc <laughs> na to, a wy nie musicie tego robić, ale jeżeli macie dylemat, czy kupić, czy nie, to myślę, że zależy, co od tego wymagacie, prawda? Jeżeli wystarczy wam do wyszukiwania błędów, kasowania ich, czy w takim przypadku odpalenia samochodu, tak jak dla mnie, to mi to w zupełności za te pieniądze wystarcza, także jeżeli pytacie, czy polecam, no to polecam, polecam, polecam. No. Polecam każdemu, kto lubi sobie tam, albo nawet rozpoczyna może przygodę, także takie coś mieć jest to na pewno duże ułatwienie do wyszukiwania jakichś usterek, różnych rzeczy lub po prostu nawet dla siebie, jeżeli teraz wiadomo, wszystkie te auta się psują, mają jakieś problemy, ciągle coś trzeba, mechanicy kosztują fortunę i te warsztaty. Ja nie jestem gościem, który korzysta z takich usług, staram się raczej wszystko naprawiać sam, jadę do speca, kiedy naprawdę już nie potrafię sobie poradzić lub nie chcę marnować czasu. Jak wiadomo, w tych czasach auta się psują, mają dużo elektroniki, także na pewno polecam komuś nawet, żeby miał to dla siebie. Myślę, że zaoszczędzicie dzięki temu dużo pieniędzy, bo czasami przeważnie psuje się jakaś pierdoła i dzięki temu będziecie mogli znaleźć i taniej sobie naprawić swój samochód. Nie będziecie płacić ogromnych pieniędzy u mechaników. Możecie też trafić na jakichś naciągaczy, tak? Może to być jakaś pierdółka. Także na pewno polecam. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Będę wrzucał więcej tego typu filmów. Dzięki, do usłyszenia. Cześć.